Siemano! Ostatnio przygotowałem dla was zestawienie tytułów z Dalekiego Wschodu, więc tym razem czas na coś z nieco bliższych okolic. A dokładniej mam dla was siedem gier, które powstały w naszym pięknym kraju nad Wisłą, bądź które były finansowane z polskich środków, to znaczy zlecone przez polskie firmy, bo i takie też się zdarzą. Zdarzą się również takie, które jedynie powstały w Polsce na zlecenie zagranicznego wydawcy, jednakże wszystkie są w jakimś stopniu powiązane z naszą ojczyzną i o tych powiązaniach opowiem przy okazji omawiania każdej z gier. Najważniejsze jednak jest to, że każdy z tych tytułów zasługuje na uwagę graczy i warto po prostu w nie zagrać. Tak jak poprzednio, nie traktujcie tego zestawienia jako rankingu, po prostu wymieniam tutaj gry, w które warto moim zdaniem zagrać, ale nie szereguję ich i nie kategoryzuję na lepsze i gorsze. Na koniec tego przydługiego wstępu przypominam o partnerze kanału, którym jest platforma Instant Gaming, na której to kupicie gry w wersji cyfrowej oraz doładowania do wszelakich sklepów z grami po niższych cenach niż bezpośrednio. Zniżki sięgają nawet do dziewięćdziesięciu procent, a produkty na Instant Gaming ciągle rotują, zatem jak najbardziej warto stronę odwiedzić. Tymczasem dłużej już nie przeciągam, startujemy z siódemką gier z kraju nad Wisłą, w które warto zagrać. Numer jeden. Forever Skies. Pierwsza gra na liście to tytuł, dzięki któremu zwiedzimy postapokaliptyczną Ziemię, która ewidentnie nie nadaje się już do podtrzymania jakichkolwiek form życia. No chyba że takich, które ewidentnie nie są przyjaźnie do nas nastawione. Stylistycznie gra przypomina trochę No Man's Sky ze względu na swoje jaskrawe barwy i specyficzny styl oprawy graficznej. W Forever Skies jednakże nie zwiedzimy całego kosmosu, a jedynie obumarłą, wyniszczoną planetę Ziemię. Jeżeli chodzi o gameplay, to produkcja mocno stawia na elementy przetrwania w opustoszałym świecie. Jeżeli więc oczekujecie miliona wybuchów na ekranie, ciągłej akcji, tysięcy wystrzelonych pocisków z broni palnej, to możecie się trochę zdziwić. Gra bowiem stoi eksploracją, craftingiem, zwiedzaniem i zapewnieniem schronienia w celu przeżycia. Główny bohater musi sobie zapewnić surowce oraz środki do życia, począwszy od tych podstawowych, jakimi są jedzenie i picie, po elementy, z których można wykonywać różnego rodzaju narzędzia oraz ulepszyć nasz statek powietrzny, który to służy za główny środek transportu oraz schronienia. Gra swoją stylistyką oraz umiejscowieniem sprawia, że człowiek zwiedzając opustoszałą ziemię naprawdę czuje się w niej samotny, a wszechobecne zgliszcza i unosząca się w powietrzu trucizna dodatkowo zagęszczają klimat. Za tytuł odpowiedzialny jest deweloper Far From Home Entertainment, a gra ukazała się dwudziestego drugiego czerwca, na razie tylko na komputery P C. Jednakże w planach jest także wydanie konsolowe. Numer dwa. Lords of the Fallen.
Na starcie sprostuję jedną rzecz. Gra w praktyce tworzona jest przez dewelopera Hexworks, którego to studia znajdują się w Barcelonie i Bukareszcie. Teoretycznie zatem tytuł nie pochodzi z Polski, ale jak się zagłębimy w temat, to właścicielem Hexworks jest polska firma C I Games, która to w pełni finansuje poczynania studia oraz pracę nad Lords of the Fallen. Zatem jak widzicie, powiązania z naszym krajem są dosyć spore, więc tytuł śmiało może wylądować na tej liście. A trzeba przyznać, że gra zapowiada się mega ciekawie i po dotychczas zaprezentowanych materiałach trzymam kciuki za jej sukces. Lords of the Fallen to następca wydanej w dwa tysiące czternastym roku gry o tym samym tytule. Produkcja to R P G, który wpisuje się w ramy popularnego ostatnio gatunku soulslike. Gameplay skupia się na kierowaniu stworzonym przez nas bohaterem, który to przemierza mroczny świat akcją, pokonując napotkanych na swojej drodze demonicznych przeciwników. Całość mocno jest stylizowana na dark fantasy oraz czerpie garściami właśnie z produkcji od From Software. Czy to źle? W żadnym wypadku, bowiem jak brać przykład, to od najlepszych. Na osobną uwagę jednak zasługuje fakt, że tytuł od podstaw tworzony jest na silniku Unreal Engine pięć i to naprawdę widać na zaprezentowanych zwiastunach. Świat gry bowiem prezentuje się bajecznie, jest bogaty w detale oraz liczne efekty, co daje nadzieję na prawdziwie next-genową produkcję. Wstępne oceny ludzi, którzy mieli styczność z grą, również napawają optymizmem. Zatem nie pozostaje nic innego jak wyczekiwać trzynastego października tego roku, kiedy to gra będzie miała swoją premierę na P S pięć, Xbox Series X S oraz komputery P C. Numer trzy. Layers of Fear. Mówią, że tegoroczny Layers of Fear to sprawdzian polskiego Bloober Team przed szykowanym na zlecenie Konami wielce wyczekiwanym remake'iem drugiej odsłony Silent Hill. Gra to swoisty remake oraz fuzja dwóch gier spod szyldu Layers of Fear, również stworzonych przez Bloober Team kolejno w dwa tysiące czternastym i w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W grze poznajemy trzy opowieści ukazane z perspektywy trzech bezimiennych protagonistów. Ich wspólny mianownik to fakt, że wszyscy wykonują profesję opartą na działaniu twórczym i tak bohaterami są malarz, aktor i pisarka. Akcja gry mocno oscyluje wokół surrealizmu i podróży w głąb spętanych obłędem umysłów głównych postaci. Warto dodać, że widać tutaj sporo inspiracji zaczerpniętych od Hideo Kojimy i jego kultowego już P T, czyli Playable Teaser. Tak czy inaczej fani horrorów na pewno powinni być zadowoleni. Jako że główną tematyką gry jest obłęd umysłu, na graczy czeka wiele surrealistycznych i ciekawych zabiegów geometrycznych w kwestii otoczenia i projektowania poziomów. Krótko mówiąc, surrealizm to drugie imię Layers of Fear. Warto jeszcze wspomnieć, że gra została całkiem nieźle przyjęta przez recenzentów i chociaż nie zdobyła samych topowych ocen, tak jest to zdecydowanie gra, w którą warto zagrać, szczególnie jeżeli lubujecie się w tego typu growych straszydłach. Premiera Layers of Fear miała miejsce dokładnie piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a platformy, na których gra jest dostępna, to P S pięć, Xbox Series X S i komputery P C.
Numer cztery. Front Mission dwa Remake. Może was to zdziwić, ale chyba najbardziej japońska wydawałoby się gra z owego zestawienia tworzona jest przez polskie studio. Grą bowiem zajmuje się rodzimy deweloper Forever Entertainment, który to na zlecenie Square Enix zajmuje się produkcją omawianego remake'u drugiej części Front Mission. Front Mission dwa to taktyczny R P G, który swego czasu debiutował na pierwszej konsoli Sony. Gra nigdy nie opuściła granic Japonii, więc całkiem prawdopodobne, że o niej nie słyszeliście. Chociaż jeżeli oglądacie moje filmy, to wiecie, że miałem już okazję o niej wspomnieć. Chociażby przy zestawieniu gier R P G na tegoroczny wiosenno-letni okres. W razie czego zostawiam link na górze ekranu, jednakże przy okazji zaznaczam, że premiera gry została przełożona z dwunastego czerwca na bliżej nieokreśloną datę w tym roku. Mam tylko nadzieję, że faktycznie w tym roku ją ujrzymy. Jest bowiem na co czekać. Front Mission dwa to przedstawiciel taktycznego R P G z elementami strategii. Akcja gry dzieje się w dystopijnej, skąpanej w wojnie przyszłości, gdzie poszczególne strony walczą ze sobą za pomocą mechów i ciężkiego sprzętu. Takimi to też właśnie pojazdami zmechanizowanymi oddziałami przyjdzie nam w grze pokierować. Wszystko to okraszone turowym systemem walki i polem bitwy podzielonym na szachownicę w stylu chociażby takiego Final Fantasy Tactics. Całość zapowiada się naprawdę ciekawie i mam nadzieję, że gra faktycznie ukaże się jeszcze w tym roku. Jasne jest za to jedno, tytuł wyjdzie ekskluzywnie na Nintendo Switch. Numer pięć. Ghostrunner dwa. Kontynuacja wspaniale przyjętego Ghost Runnera od polskiego studia One More Level może być jedną z najjaśniejszych premier końcówki tego roku. Część pierwsza osadzona w dystopijnym cyberpunkowym świecie zebrała świetne noty, a za sprawą swojej stylistyki, tempa akcji oraz możliwości szybkiego doskonalenia umiejętności przyciągnęła przed ekrany miliony graczy. W drugiej części ponownie wcielimy się w zabójczego robo-ninję, który to na swojej drodze będzie kroił kolejne setki niczego nieświadomych przeciwników. A wszystko to z zabójczą prędkością oraz precyzją. Podobnie jak w części pierwszej gra nie wybacza błędów, to też mimo iż sami jesteśmy na tyle potężni, że każdego przeciwnika zdejmujemy jednym ciosem, to musimy bardzo uważać, gdyż również giniemy od pojedynczego strzału lub uderzenia. To, co wyróżnia dwójkę na tle jedynki, to fakt, że akcja gry wychodzi poza jeden obszar, jakim była Dharma Tower w części pierwszej. A do tego do dyspozycji dostajemy nowe sposoby poruszania się w zależności od przemierzanej lokacji. Mam tu na myśli ukazane na dotychczasowych materiałach podróże motocyklem. Czy do dyspozycji gracza zostaną oddane inne pojazdy lub ciekawe elementy? Tego póki co nie wiadomo, jednakże będzie wiadomo już niebawem, gdyż gra ma zadebiutować dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a platformy, na których tytuł się ukaże, to P S pięć, Xbox Series X S oraz komputery P C.
Numer sześć. House Flipper dwa. Mówi się, że polski gamedev z symulatorami stoi. I faktycznie, jakieś ziarno prawdy w tym stwierdzeniu jest. Mieliśmy symulator prowadzenia stacji benzynowej, symulator strażnika granicznego, mechanika samochodowego, a nawet złodzieja czy kierowania U-botem. Za wszystkie te gry odpowiedzialny jest polski wydawca, firma Playway S A. Ta sama firma wydała również pierwszą część House Flipper, gry, która szturmem podbiła serca graczy i która jest chyba najlepiej sprzedającą się pozycją wydaną przez Playway. Nic dziwnego zatem, że w przygotowaniu jest kontynuacja tegoż tytułu. No dobrze, ale na czym gra polega dokładnie? Otóż naszym zadaniem jest kupno nieruchomości w wątpliwym stanie, ale co najważniejsze po niskiej cenie, odnowienie jej i sprzedaż z zarobkiem. Zadanie w teorii proste, jednakże wykończenie dotkniętej znakiem czasu nieruchomości do najłatwiejszych zadań należeć nie będzie. Musimy bowiem do tematu podejść kompleksowo i każdą czynność związaną z wykończeniówką przeprowadzić samemu. Graczy czekają zatem takie zadania jak malowanie, układanie kafli, rozbiórka, sprzątanie, demolka czy instalacja mediów. Czynności te w pierwszej części były satysfakcjonujące same w sobie, co przełożyło się na jej sukces. Co do kontynuacji, to po zaprezentowanych materiałach można śmiało stwierdzić, że formuła zabawy nie uległa zmianie, jedynie dostaniemy mocniej, bardziej i więcej tego samego. House Flipper dwa swoją premierę będzie miał czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ekskluzywnie na komputery P C. Numer siedem. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Widmo Wolności. Niby to tylko D L C, ale nie oszukujmy się, znając C D Projekt Red, nadchodzący dodatek do Cyberpunka będzie miał tyle zawartości, że pewnie spokojnie mógłby być samodzielną produkcją. Widmo Wolności zabierze graczy do zupełnie nowej dzielnicy Night City, nazwanej Dogtown. Na miejscu czekają na nas nowe niebezpieczeństwa, a na zaprezentowanych dotychczas materiałach widać, że klimat nowej miejscówki będzie chyba najbardziej gęsty i mroczny z całego miasta. W skrócie, jeżeli chodzi o fabułę, to udajemy się do Dogtown, aby uratować prezydent Nowych Stanów Zjednoczonych, której to pojazd rozbił się w mrocznym zaułku Night City, przez co nie brakuje złoli czyhających na porwanie głowy państwa w przeróżnych, oczywiście niezbyt dobrych celach. Dodatkowo V zdaje się tracić siły na wskutek jakiegoś wszczepienia, które wydawałoby się prowadzić do nieuchronnej śmierci głównego bohatera lub bohaterki. W dodatku do Cyberpunka powróci znana obsada z Keanu Reevesem w roli Johnny'ego Silverhanda na czele. To jednak nie wszystko, bowiem rozszerzenie uraczy graczy również nowymi postaciami, a jedną z nich zagra kolejne znane hollywoodzkie nazwisko, to jest Idris Elba, którego to również dostrzeżemy na trailerach i materiałach promocyjnych.
Samo Widmo Wolności to jednak nie wszystko, bowiem deweloperzy z C D Projekt Red przygotowali również darmowy update, który znacząco rozszerza trzon produkcji, nie tylko jeżeli chodzi o omawiany dodatek, ale również w podstawce. I tak oto A I policji zostało znacząco rozbudowane, przebudowane zostały drzewka umiejętności, czy zmienione menu i huby. A to tylko wierzchołek góry lodowej. Szykuje się zatem tona zawartości i coś czuję, że po premierze Widma Wolności gracze już na pewno zapomną o jakichkolwiek problemach z Cyberpunkiem, które to były obecne w okolicy premiery podstawki. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Widmo Wolności zadebiutuje dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na P S pięć, Xboxach Series X S oraz komputerach P C. I to tyle, jeżeli chodzi o siedem gier z Polski, na które koniecznie warto zwrócić uwagę w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Dajcie znać w komentarzach, czy znaleźliście w tym zestawieniu coś dla siebie, a może uważacie, że jakiejś produkcji brakuje. Piszcie śmiało, a nuż dzięki waszym propozycjom nazbiera się materiału na część drugą tego zestawienia. Tymczasem jak zawsze bardzo wam dziękuję za oglądanie moich filmów, no i oczywiście zachęcam do aktywności w postaci suba, wspomnianego już komentarza czy łapki. Dzięki i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Na razie, cześć!